To idziemy zrobić coś dla kota? Do jedzenia?
Tak, chodź, wiesz, bo ja myślę, że to jest ten czas. Tak.
Zobacz co mam. Zobacz. Zobacz co tu mam.
No, myślę, że będzie dobrze.
Co tu mam.
Po lewej stronie masz deskę.
Wezmę deskę.
O. Po prawej stronie w szufladzie jest nóż. O, tutaj mamy noże.
Ten może być?
Dobra, może być. My kroimy polędwicę, o, od przodu, czyli i kroimy małe kawałeczki.
Będziemy teraz mieli lekcję kulinarną.
Zobacz, co ciocia robi. Kroi. Nie doprawiamy. Oliwy koty nie lubią. Sól, pieprz niewskazana. Odżywiamy, odżywiamy się zdrowo. O, myślę, że już wystarczy.
Tak?
Dobrze, tak. I teraz do miseczki.
No jaki ten kot jest słodki, taki pieszczoch, słodziak. Skąd takie piękne imię?
No, no zobacz. Ma piękne wąsy, biało-czarne. Ma piękną białą, piękny biały krawat.
I skarpeteczki.
Tak jest.
Jak on trafił do ciebie?
Słuchaj, no to już jest długa historia. On się wychowywał u naszych sąsiadów jako mało, mały kotek. Później sąsiedzi go oddali. A on pamiętał, że zawsze u nas mógł znaleźć ciepło takie domowe, jakąś miskę z jedzonkiem, bo lubi sobie zjeść. No a gdzie nie zje jak u kucharza, prawda?
Tak.
Numer jeden w jego kulinariach to jest, to są...
No właśnie, co jest przysmakiem?
Tatar mu odpowiada. Bez przypraw, bez różnych dodatków. Tutaj jest na tak. Na drugim miejscu zdecydowanie ryba. Preferuje łososia, natomiast białą nie gardzi. Nie, nie przepada za mrożonymi rzeczami, więc mrożona ryba to nie smakosz.
Aha. No smakosz. Smakosz.
Jedynie czego nie może robić, to o tym wie. Lekcja była sroga, prawda? Przypominasz sobie, jak podprowadziłeś polędwiczkę?
Co podprowadził? Tak.
Tak? Pijmy razem, jemy razem. No wyobraź sobie, że ten kocur ma swój pokój. Nie chciałbym, żeby to źle zabrzmiało. Dzieli go, dzieli go z gośćmi, którzy nas odwiedzają. <laughs>